Mamy dzisiaj bardzo ciekawe miejsce byłego ministra, wiceministra Krzysztofa Tołwińskiego.
Tak.
Normalna żywność z gospodarstwa, mleko, sery, jaja, chleb żytni, warzywa, mięso wołowe.
Normalna. Mleko, sery, jaja, chleb żytni, żeby...
O, to ja wegan, to nie bardzo.
No. Wołowe to możesz jeść. To
Koszerne.
koszerne.
<laughs> Nie, robimy reklamę, zobaczcie, jest telefon, można zadzwonić, agroturystyka, sprzedaż w gospodarstwie, posiłki.
Dobra. Tak jest. Tam jak to wygląda, że może i miód.
Tak, tak, tak.
Nie? Może i miód mają. To jest posiłki, o.
Jedziemy.
Jedziemy do pana szlachcica. On za szlachcica się uważa i jest takim człowiekiem, jakby to powiedzieć, który jeszcze coś chce w tym życiu osiągnąć.
Tak. Coś chcę zrobić.
Tak.
O, gołąbeczki.
Gołębie. To są takie inne gołębie, takie większe.
O, tu nawet krowa jest.
O, to krowy, tak.
Tą krowę przerobią na wołowinę.
O, na dobre burgery. Burger King.
Burger King.
O, a tu jest pracownia normalnej żywności.
Jesteś na miejscu.
Pieski. Zaraz nas tutaj załatwią.
Przyjechaliśmy.